Cóż za piękny dzień mamy dzisiaj na Wiejskiej. H M M M M M M M M, ciekawe czy dzisiaj dalej jest światowa pandemia groźnego wirusa z Chin? To chyba pora wylosować hehehe. Kurwa, o co chodzi? Czemu to gówno nie chce się zatrzymać? No cóż, chyba tak do połowy jest, a do połowy nie ma. Idę jeszcze popatrzeć na szklankę i zdecyduję, jak się czuję o tym, czy jest ten wirus zajebany.